Cześć, zabieramy się dzisiaj za wypełnienie tej luki pomiędzy szafkami w kuchni i mimo, że ten szary, taki brudny szary jest w porządku i byłby tu ładny i by pasował, natomiast jest to goły tynk cementowo-wapienny, więc zabierzemy się za to, żeby było po prostu ładnie. Wybraliśmy płytki. Klasycznie płytki między szafkami. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Zuzia się postarała i dopasowała bardzo ładną płytkę. Jak widzicie, albo i nie, grunt schnie, także teraz jeszcze chwilę czekamy, ale muszę zmienić jeszcze jedną rzecz, ponieważ jak możecie zobaczyć, tutaj jest profil LEDowy i muszę go zdemontować i troszeczkę go skrócić, no bo jednak musi wejść tutaj na grubość płytki. Jeżeli chodzi o płytki, jakie Zuzia wybrała, przygotowane, docięte, zgadza się? Zgadza się, Pixel, oczywiście, że tak. Jak widzicie, struktura takiego, nie wiem co to jest, takie pod marmur w innych kolorach czy coś. W każdym razie y, pasuje idealnie. No i są one docięte, jest to wymiar sto dwadzieścia, a w zasadzie był sto dwadzieścia na sześćdziesiąt. Natomiast zajęliśmy się już wcześniej tym, żeby one zostały docięte. Docięte zostały przez Michała, bardzo dziękujemy. Na Instagramie napisałem po prostu, kto byłby tak dobry i dociął mi po prostu te płytki. Zebrałem wymiar. Mm, no i się udało. Ja nie mam takiego sprzętu, a Michał zajmuje się y, zawodowo takimi sprawami, więc moment i ogarnął mi temat. Swoją drogą zapraszam do nich na Instagrama, wrzucę w opisie linki. Także mamy trzy formatki tak naprawdę. Została płytka docięta z wysokości. Jedna wchodzi cała sto dwadzieścia i tutaj trzy elementy. Wymyśliłem sobie to w ten sposób, że te trzy elementy będą następująco. Duża płytka, mniejsza i mniejsza. Dodatkowo zajmę się też w tym odcinku wykończeniem tej krawędzi, no bo płytka będzie tutaj odstawała, więc najprawdopodobniej wypełnię to masą, zaszpachluję, pomaluję i będzie git. Mamy plan też taki, żeby tą ścianę białą tutaj sobie przemalować w jakiś kolor, w jaki jeszcze nie wiem. Jeżeli coś będzie nie tak z wymiarem płytek, to będzie to moja wina, bo ja to źle yy, zebrałem i dlatego tak, nie? Ale po dopasowaniu takim wstępnym wszystko się zgadza. Więc co? Lecimy z tematem. Zmieniamy, słuchajcie, troszeczkę format, dodajemy lektora. Mam nadzieję, że taki, yy, taki format Wam przypadnie do gustu. No i tutaj, jak widzicie, musiałem zdemontować listwę LEDową, która była wcześniej zamontowana i po prostu trzeba było to przygotować do montażu płytek. Jeśli chodzi o klej, jaki użyłem, jest to Fast Extra Gel. Płytki, tak jak wspominałem wcześniej, sto dwadzieścia na sześćdziesiąt. Klej jest wysokoelastyczny, ma wygodną żelową konsystencję, a dzięki zawartości ziaren kwarcowych oraz polimerów ma lepszą aplikację. Tutaj, jak widzicie, otwierałem worek, no i dopiero później skumałem, że jest zrobiony taki specjalny dzióbek, nie trzeba tego worka rozrywać w taki tradycyjny, tradycyjny sposób, można sobie tą ilość wsypywanego kleju dozować. Konsystencję kleju, słuchajcie, możemy dowolnie regulować, to już w zależności od, od Waszych upodobań, no i zakresu, zakresu pracy. Tak jak widzicie, płytki sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, one zostały wcześniej, tak jak mówiłem, docięte. A jeszcze wracając do kleju, właśnie ze względu na swoje właściwości, nadaje się idealnie do zastosowania na przykład na balkony, tarasy, schody, a nawet, słuchajcie, baseny. No i żelowe właściwości kleju gwarantują płytkom wysoką stabilność, no i nie mamy takiego efektu zapadania się, zapadania się kleju. Z racji tego, że nie jest to ani podłoga, ani ściana w łazience, tylko mała przestrzeń między szafkami, zdecydowałem się na nałożenie kleju właśnie takiej szczepnej warstwy na ścianę i dodatkowo właśnie grzebień dwunastką przejechałem całą płytkę. Tak jak tutaj widzicie, wszystko było zabezpieczone. Podstawowe moje narzędzia, z którymi pracowałem wcześniej właśnie w kotłowni, czy też po części w łazience. Płytka dociśnięta do ściany, tutaj już bez żadnych przystawek wibracyjnych i tak dalej, tak jak wcześniej miałem pożyczone od Krzysia, tradycyjnym sposobem, czyli ręką, też można to zrobić na takiej małej powierzchni, myślę, że nie ma problemu. A co sam mogę powiedzieć na temat użytkowania kleju? Co prawda ciężko o opinię przy kładzeniu kilku płytek, natomiast już na samym początku czuć jednak różnicę troszeczkę w tej, w tej konsystencji. Myślę, że te składniki zawarte w kleju robią robotę i, i robią tą różnicę. Jeśli miałbym tak określić własnymi słowami, to mógłbym powiedzieć, że ten klej jest bezpieczny. Właśnie przez te chyba składniki, przez tą, przez tą konsystencję. No i słuchajcie, używałem klejów tak naprawdę od najtańszych, od tej najniższej półki do tej najwyższej. No i wydaje mi się właśnie, że Extra Gel od firmy Fast jest właśnie z tej górnej półki. No tutaj wyszły, tak jak mówiłem Wam wcześniej, trzy elementy. Tutaj kleję ten trzeci boczny, bo po prostu jest mi łatwiej i równam sobie do ściany, do, do ościeża. Kolejnym etapem było wyszlifowanie tej starej gładzi, tego gruntu, bo tam był grunt, chyba nie było farby, więc postanowiłem to jeszcze sobie doszlifować, wszystko oczyściłem. No i wkleiłem jeszcze, skróciłem oczywiście profil LEDowy i wkleiłem go z powrotem na miejsce, wcisnąłem właśnie leda tak jak już powinno być, no bo wcześniej tutaj musieliśmy jeszcze odjąć właśnie szerokość, szerokość tej płytki z klejem. Ktoś może powiedzieć, że podwójna robota, ale powiem Wam, że przez ten czas, kiedy tutaj nie mieliśmy płytek, nie mieliśmy pomysłu na tą ścianę, no to fajnie te ledy nam służyły. Jeżeli chodzi o ten narożnik, tak jak widzicie, uzupełniam to po prostu masą. Nie wklejam tutaj żadnej flizeliny. Gdybym robił to wszystko od początku, to pewnie tą flizelinę bym wkleił, ale tutaj po prostu nie chciałem tej buły takiej sobie robić. Użyłem po prostu Vario. Myślę, że to jest dosyć mocna masa. Tutaj jak widzicie nakładam silikon, no i nie zawsze wszystko wychodzi tak pięknie i wspaniale, <laughs> jak mogliście widzieć to chwilę wcześniej. Jak widzicie, tą pionową fugę też uzupełniam silikonem, no bo wydaje mi się, że bez sensu byłoby kupować fugę, specjalnie dopasowywać i tak dalej, więc silikon zda się tutaj naprawdę fajnie. Tak jak widzicie, używam takiej plastikowej szpatułki małej do, do formowania silikonu. No i na początku faktycznie to robiłem, ale potem mimo wszystko jeszcze paluchem gdzieś tam jeździłem. Zuzi bardzo zależało na tym, żeby ta, ten silikon był jak najmniejszy, jak najwęższy, więc tam musiałem tym palcem sobie wszędzie, wszędzie dotrzeć. Dodatkowo cały ten silikon właśnie spryskiwałem takim specjalnym preparatem, no ale Wy możecie też użyć oczywiście wody z mydłem. No i tak, słuchajcie, prezentuje się nasza kuchnia, w zasadzie to, co jest między szafkami na gotowo. Myślę, że wyszło, że wyszło w porządku. Nie obyło się bez małych problemów, gdzieś tam jakieś krzywizny na blacie zrobione przez naszych wspaniałych stolarzy. No ale tak już musi być, z tym musimy żyć. Ja generalnie nie jestem fanem, znaczy nie jestem fanem, nie umiem, nie, nie potrafię silikonować, więc no nie wyszło mi to jakoś perfekcyjnie. Natomiast jak zobaczycie taki ogólny efekt, myślę, że wyszedł naprawdę w porządku. Powiem Wam, że bałem się o te, o te tutaj szlifowanie, ale też wyszło ok, tam gdzieś w jednym czy w dwóch miejscach prze, przejechałem. Farba to zakryje, bo generalnie będzie tak, że ta cała ściana jeszcze zostanie pokryta jakąś, jakimś, jakimś kolorem po prostu, więc myślę, że tutaj nic nie będzie widać. Mega się cieszę, bo wygląda to bardzo fajnie, wkomponowało się w cały, w cały nasz dom i Zuzia w ogóle wybrała petarda, ta płytka jest, więc jestem naprawdę, naprawdę mega zadowolony. W kuchni tak naprawdę czeka nas jeszcze pomalowanie tutaj tej ściany. Chcę wciąż zrobić przejście w blacie tutaj, żeby ten czajnik nie stał w tym miejscu pod tą szafką. No i chciałbym, żeby to było po prostu zamknięte i ten nablatowy kontakt, gniazdo, i żeby to było użytkowane wtedy, kiedy musi być, a to na stałe będzie przepuszczone, bo tutaj mamy na dole, na dole gniazdko. Jesteś zadowolona?
Tak, jestem bardzo zadowolona. Jeszcze pokażę tak bardziej z bliska. Podoba mi się bardzo ta płytka. I jeszcze się zastanawiam tylko, czy tutaj nie powiesimy lampy jakiejś takiej nad blat.
A, no. I co? I tak naprawdę z kuchnią to już będzie komplet, prawda?
Tak.
Nic więcej już nie będziemy, nie będziemy robić, nie będziemy kombinować. Jest gitarka. Wiadomo, jeszcze jakieś tam dodatki czy coś i tyle. Dzięki, że byliście z nami. Do usłyszenia.